Jeżeli to namalowała młodzież, bo to na pewno młodzież, to szczerze powiem, nie wiem, czym się sugerowali. Tym, co usłyszeli od rodziców, z telewizji. No wie pan, czym się teraz może sugerować młodzież, jak się cały czas słyszy o tych wypadkach, o uchodźcach? Okej, Polska dla Polaków, ale nie wypieram się tego, żeby pomagać innym krajom, tak? Innym rasom powiedzmy, no jak pan to chce, to niech se pan tak to wytłumaczy.
Dzieci z różnych krajów namalowały różnokolorowe dzieci i były tam napisy hello, jakieś tam dzień dobry w różnych językach powitania. Po czym wandale nam to zniszczyli, tak? Napisali tam bardzo niecenzuralne, co Targówek myśli na temat hasła, co Targówek myśli na temat uchodźców. My to zgłosiliśmy na policję.
I uważam, że wszyscy powinni praktycznie biorąc mieć tą możliwość, tak jak kiedyś Polacy, kiedy byli rozsyłani po Rosji albo uciekali, prawda, przed hitleryzmem. Mieli szansę, prawda, na Zachodzie czy w Afryce, w niektórych państwach i każdy im dawał schronienie, prawda, niezależnie od tego, czy to, że to był biały człowiek, to jednak w Afryce tak samo im dawali schronienie.
U nas też w zakładzie czasami to odrażająco, wie pan, się odnoszą, ale no właśnie nasi do nich, że brudasy, że to, że tam, wie pan, że przyszli, że zajmują miejsca nam, no takie różne zdania.
Kto się odnosi do kogo?
No tu akurat źle to trochę wybrali, no bo tu są dzieci namalowane, akurat dzieci, no to nie powinniśmy tu tego brać jakoś pod uwagę, no bo dzieci to dzieci jednak i myślę, że to jest po prostu ich protest, nie wiedzieli, jak to wyrazić i wyrazili to w taki sposób.
To są ludzie, którzy ulegli propagandzie tak naprawdę. Kiedyś w Polsce czegoś takiego nie było. Polska była, że tak powiem, przyjazna dla różnych nacji, ale różnych również wyznań. A teraz aktualnie dzięki propagandzie właśnie to